Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie, moi drodzy, po takiej troszeczkę dłuższej przerwie weekendowej, przepraszam. Spotykamy się, moi drodzy, dlatego, że 4 sierpnia był nów księżyca i w związku z tym, moi drodzy, musimy sobie zrobić czytanko, co ten nów księżyca będzie wnosił do każdego znaku zodiaku, czyli do każdego z Was. Tym samym, moi drodzy, karciochy na tą okoliczność są przetasowane. Jednakże, kochani, chcę nadmienić dwa słowa, ponieważ na Facebooku, na grupie facebookowej Magicznej Chaty, słuchajcie, był poruszony wczoraj pewien temacik odnośnie tego, co byście chcieli widzieć na Magicznej Chacie. Oczywiście ludzie facebookowi, no bo tam więcej postów, różnego rodzaju, słuchajcie, wiadomości wchodzi, aniżeli oczywiście na YouTube, ale słuchajcie, bardzo taką podniosłą rzeczą, którą zaproponowali ludzie tam, było to, żeby na Magicznej robić live'y. Live'y, na których, kochani, no będziemy sobie te karty rzucać, będziemy mogli ze sobą na bieżąco rozmawiać i jednocześnie, kochani, też powiedzmy dla paru osób w tym live'ie uczestniczących rzucałabym sobie karty na wasze jakieś tam, powiedzmy, pojedyncze pytanko, nie jakieś tam, wiecie, rozbudowane, żeby nie tracić mnóstwo czasu, ale na jakieś takie właśnie krótkie, nie wiem, czy tam znajdę pracę, czy Zenek mnie kocha, jakieś takie, kochani, takie bardziej wybiórcze, krótkie pytanka. Słuchajcie, no zwracam się do Was, ażeby zapytać się również, czy na takie live'y bylibyście tutaj skorzy, tak? Więc dajcie, kochani, znać. Tymczasem śmieję się też, ponieważ jeżeli będą to oglądać moi ludzie z Face'a, to kochani, no tam też padło pytanie, żebym nagrywała swoje poranne przemyślenia. Słuchajcie, co jak co, ja Wam nagrywam wiele rzeczy, słuchajcie, moje odloty, moje jakieś, słuchajcie, wypady, moje jakieś, słuchajcie, spontane, niekoniecznie, słuchajcie, racjonalne, ale przemyśleń porannych, moi drodzy, uwierzcie mi, nie chcielibyście słuchać, absolutnie nie. A to i tak już, że moi drodzy, gdzieś tą kawusię spijaliśmy razem do karty dnia, która wejdzie, kochani, wejdzie, ponieważ 74% z Was przy ankiecie YouTube'owej, słuchajcie, zostawiło swój głos, że właśnie chciałoby, aby ta karta dnia, kochani, była. Więc sądzę, że przy mojej porannej kawie, pijącej z Wami, słuchajcie, niejednokrotnie ten kubek z kawą widzicie, te karciochy dnia, kochani, będziemy sobie robili, ale myślę, że zaczniemy ją sobie, kochani, po wakacjach, czyli od września, cykl pod tytułem Karta Dnia wejdzie na magiczną. Dobra, kochani, tyle z tego mojego gadulstwa. Aha, wrzuciłam Wam, kochani, film z wypadu niedzielnego <clears throat> jeszcze z moją mamą, która wyjechała tak naprawdę wczoraj już do swojego miasta, do Bydgoszczy.
Taki właśnie fajny wypadzik po naszych okolicach, w których tutaj, słuchajcie, gdzieś w dużej mierze, kochani, mieszkamy, tutaj możemy sobie przebywać. Chciałam, żebyście zapoznali się, że tak powiem, z miejscówkami, które bardzo często odwiedzam, które są mi bardzo drogie. Jest to króciutki filmik 8-minutowy. Kochani, zachęcam do tego, żeby zobaczyć, jak tutaj, po jakich, że tak powiem, ścieżkach Magda się szwenda. Więc taki, słuchajcie, vlog delikatny z kartami, z przekazami dla wszystkich żywiołów. Z tamtego oczywiście, kochani, miejsca. Z taką małą wzmianką. Na samym początku mówię o znakach ziemskich, ale to jest powietrze, kochani, te karty były przetasowane pod powietrze, więc tutaj jakby miejcie to na uwadze, że tam, gdzie mówię na samym początku ziemia, to będzie to powietrze, bo ziemia wchodzi również, kochani, na końcu. Dobra, tyle z mojego, kochani, gadulstwa, tyle. Lecimy, słuchajcie, z tym, żebyśmy zobaczyli sobie, co ten nów księżyca mający miejsce 4 sierpnia będzie wnosił do każdego z Was, jakie zmiany przed Wami, czego możecie się tutaj, moje drogie znaki zodiaku, spodziewać. Czego mogą spodziewać się znaki zodiaku tytułem Nowiu Księżyca, który miał miejsce 4 sierpnia. Jakie zmiany idą do każdego znaku zodiaku, czego mogą się spodziewać wszystkie znaki zodiaku tytułem Nowiu, który miał miejsce, słuchajcie, 4 sierpnia. Dobra, no to ja myślę, że słuchajcie, to możemy sobie spokojnie zacząć i lecimy po kolei, kochani, od baranka. Co idzie do baranka? Tytułem tego nowiu oczywiście, już nie będę się powtarzać. Słuchajcie, kwestie romansowe, jeżeli ktoś z Was ma, no więc tutaj romanse, flirty, nowe związki dla singli nadmieniam, ale takie związki, które, słuchajcie, nie będą na razie z takim sakramentalnym tak, dlatego że ja mam luźna relacja, luźny związek, romans, flirt. Być może, słuchajcie, tego typu rzeczy tutaj gdzieś do Was się dokleją, albo też tudzież osoby, które gdzieś romansują, flirtują już z kimś, czy też no, spotykają się powiedzmy z jakąś osobą, to słuchajcie, tutaj te relacje będą istotne, będą ważne, będą być może się rozwijały. Ponadto możecie podejmować jakieś decyzje właśnie z tą osobą, czyli w związkach, w relacjach, albo podejmować w ogóle jakieś decyzje i wybory dotyczące się tak naprawdę wszystkiego. Zwróćcie, kochani, na to uwagę, bo ta karta bardzo często, słuchajcie, mówi o takiej sytuacji, muszę coś wybrać, muszę się nad czymś zastanowić, muszę o czymś zadecydować, tak? Bo jest coś istotnego, ważnego, nad czym należy się skupić. Muszę z czegoś zrezygnować na rzecz czegoś zupełnie innego i moi drodzy, to nawet to mogą być takie głębsze właśnie wybory, gdzie fizycznie trzeba z jakiejś ścieżki zejść albo odrzucić coś, żeby można było pójść albo skorzystać z czegoś innego, no z taką opcją, kuźwa, no najlepiej to by było mieć jedno i drugie, ale być może nie będziecie mogli mieć jednego i drugiego i z czegoś trzeba będzie zrezygnować na rzecz, a słuchajcie, drugiej kwestii. No i te romanse, związki, randki, kochani, tutaj mogą również popłynąć. Dobra, co idzie do byczka?
Słuchajcie, relacje pod tytułem bliźniacze, bratnie dusze, jeżeli ktoś posiada, ma i wie, że ma, albo nie ma, ale może się spodziewać, no to właśnie, moi drodzy, te relacje bliźniaczych, bratnich dusz są tutaj pokazane. Słuchajcie, karta mówiąca tak naprawdę o takich relacjach, ale również o związkach, o miłości, o, słuchajcie, jakichś bardzo mocnych, silnych związkach, nazwijmy to może tak, spotykaniach, randkowaniu, postawieniu na miłość i na uczucia, postawieniu na te relacje. Słuchajcie, dwójka kielichowa tak naprawdę o tym najbardziej mówi, tak? Dwie osoby trzymające się za ręce, które chcą wspólnie spędzać ze sobą czas, które rozwijają tą relację, kształtują tą relację, zbliżają się do siebie bardziej, tak? Tutaj, kochani, naprawdę to miłość, słuchajcie, aż kwitnie, aż kipi i och, ach, ech. Tak naprawdę, słuchajcie, jeżeli macie ze sobą jakieś głębsze powiązania, tak jak powiedziałam, bliźniaczych, bratnich dusz, one mogą się jeszcze bardziej zacieśnić, albo teraz właśnie po tym nowiu być może coś odeszło i teraz ta wasza relacja bardziej się tutaj ma szansę, kochani, do czegoś zbliżyć. Więc bardzo dobrze. W sferze zawodowej, finansowej być może jakieś podpisywania umów, być może jakieś dogadania się w czymś, być może, słuchajcie, jakaś współpraca z jakimiś ludźmi jest tutaj również pokazana, ponieważ macie zielone światło na interesy, na biznesy, moi drodzy, czy też jakieś w ogóle wasze plany. Więc, moi drodzy, no czapki z głów. Ja jestem zadowolona, nie wiem jak wy. No, o Boże, niepotrzebnie tasuję. Co idzie do bliźniąt? Do bliźniąt, moi drodzy, idzie karta mocy, siły, a więc również bardzo fajnie. Słuchajcie, mam nadzieję, że te karty do końca polecą takie świetne, a trochę ich jest, 78 w talii, więc kochani, mam nadzieję, że dla każdego będzie pozytywna. Ale jest to karta, słuchajcie, bardzo mocno podkreślająca, że energia do Was wróci, że siła do Was wróci, moc do Was wróci. Będziecie, kochani, mieć ogromny potencjał do czynienia, robienia pewnych rzeczy, które musicie zrobić, którymi się zajmujecie, które są dla Was oczywiście, bliźnięta, bardzo ważne. Tu jest ogromne też na tej karcie skupienie na pracy, na jakimś zadaniu. Słuchajcie, zadaniem może być wszystko, to możecie być Wy sami, muszę się skupić na sobie, muszę popracować nad własnym szczęściem, to może być praca nad relacją, nad związkiem, nad pracą zawodową, nad jakimiś zadaniami, które teraz bliźnięta, krótko mówiąc, czynią, robią. I tutaj te skupienie się, żeby dopieścić, żeby było wszystko piękne, żeby było wszystko zajebiste, bliźnięta się skupiają i robią, tak? Tutaj jest jakby pokazana zapał, praca, siła do tego, energii bardzo dużo, chęć, którą tutaj gdzieś jakaś osoba w kierunku tego zadania, słuchajcie, poświęca. Dodam tylko tak na marginesie, delikatnie, nie róbcie czegoś na siłę albo wbrew sobie, albo wbrew komuś. Kochani, takich rzeczy nie praktykujemy, bo one z reguły nie przynoszą nam czegoś dobrego. Dobrze. Co zmierza do raczka?
Jeżeli chodzi o raka, skupienie na pracy, na pieniądzu, na finansach, na, słuchajcie, gdzieś rozwijaniu się zawodowo, finansowo, biznesowo. Wiecie, to mam na myśli. Mamy typowo kartę osobową osoby, która chce zarabiać kasę, która ma pomysły, która ma plany, która tutaj rozpoczyna być może jakąś pracę, która coś w tym kierunku teraz po nowiu księżyca robić będzie. Ci z Was, którzy szukają pracy, mogą ją znaleźć, tak? Bo Wy teraz jakby wchodzicie w posiadanie czegoś, co jest związane ze sferą zawodową, czy też właśnie finansową. Więc wszystkie raki, które biegają teraz z CV, szukają jakiejś fajnej roboty, ona faktycznie teraz w tym okresie po nowiu może się pojawić, Wy możecie ją znaleźć i możecie zacząć już nawet teraz, w najbliższych dniach, kiedy taka praca by się znalazła, rozpoczynać już tą pracę, żeby nie czekać, nie siedzieć i nie wiadomo co robić. Bo ja tutaj widzę fizycznie osobę siedzącą, słuchajcie, za maszyną, pracującą, tworzącą wreszcie coś i zarabiającą tym samym pieniądze. Oczywiście, kochani, to jest również stabilizacja i poczucie bezpieczeństwa w relacjach, w związkach, więc jeżeli nie interesuje Was praca, nie interesuje Was kasa, to na przykład w relacjach, w których jesteście, może być stabilizacja, może być bezpieczeństwo. Jeżeli tworzycie luźne związki, mogą się one zacieśnić, mogą powstać poważne plany wspólne razem, żeby coś razem stworzyć, zamieszkać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie romans plus związek stały, sądzę, że tutaj ktoś, wy albo druga strona, może na razie postawić na związek stały, więc tutaj takie przekazy idą do raczka. A co się będzie działo u lwa? Kowalewski tam się gdzieś byczy. Słuchajcie, zmęczenie, przemęczenie. Słuchajcie, bierzecie za dużo spraw na siebie, nie wiem jakich, staracie się za bardzo, mam takie wrażenie, albo też tudzież staracie się ponad swoje możliwości i może przyjść taki moment, w którym gdzieś poczujecie, nie mam już na coś siły, tak? Albo też tudzież jestem tym zmęczony, albo staram się, staram się, staram, robię wszystko, żeby było pięknie, idealnie, cudownie, ale zmęczyła mnie jakaś pewna sytuacja i te zmęczenie może Was dopaść, drogie lwy. Tam ktoś pisał, jakaś laska, lew oczywiście, że nie wiem, czy to na YouTubie, czy oczywiście na fejsie, ale pisała właśnie, że troszeczkę dopadła Was jakaś taka, wiecie, taka troszeczkę, no, taki dołek, ale spokojnie, słuchajcie, jesteśmy przed bramą lwa, więc wiecie, może to wszystko się jakby odbije, ale bynajmniej widzę Was takich troszeczkę strudzonych pewną kwestią. Nie wiem, być może to się już wydarzyło, tak? Jakaś sytuacja, jakaś opcja, która w Waszym życiu się zadziała, troszeczkę Was przemęczyła, chcieliście, żeby było inaczej i na chwilę obecną jesteście tacy troszeczkę przytępieni energetycznie i tą siłę będziecie musieli sobie odbudować, bo widzę lwy, które mówią: Magda, wiesz co, tak dostałem po dupie, albo tak się starałam i coś mi nie wychodziło, I po prostu, wiesz co, już jestem tym zmęczona, ja nawet nie wiem, czy mam siłę tutaj z czegokolwiek się cieszyć albo o coś walczyć. Słuchajcie, dacie radę, bo ta karta również mówi o tym, spoko stary, ale nie poddawaj się, wszystko będzie dobrze. Więc lwy, głowa do góry. Co idzie do panienki? Jeżeli chodzi o panienkę, słuchajcie, wy jesteście podejrzliwe albo też tudzież powinniście być. Nawet jeżeli ktoś z was mówi, nie, dobra Magda, wszystko jest git, to karta mówi, słuchaj, przypatrz się czemuś, zastanów się nad czymś, przeglądnij coś, zajrzyj przez dziurkę od klucza, jak jest taka potrzeba, przewertuj dokumenty, podpytaj się o coś, dowiedz się czegoś. Wy macie być czujni. Nie wiem z jakiego względu i z jakiego powodu, czy tu chodzi o sferę uczuciową, zawodową, finansową, słuchajcie, jaką by to nie było, macie dać sobie do myślenia, macie podejrzeć coś, prześwietlić coś, podpytać o coś, macie zachować czujność, drogie panny. Tudzież, może to też być sytuacja typu, że wy macie być czujne. Dlaczego? Dlatego, że macie chodzącego po waszych piętach, słuchajcie, jakąś osobę, która rozsiewa o was plotki, albo też tudzież jest osobą, która szpieguje was, która gdzieś próbuje się czegoś o was dowiedzieć. I tutaj wy macie tą czujność zachować, ponieważ jest coś nie halo. Tak? Więc moi drodzy, nie śpimy, nie leniuchujemy, mamy oczy i uszy szeroko otwarte. Co idzie do wagi? Jeżeli chodzi o wagę, waga jest czymś znudzona. Słuchajcie, to wygląda trochę tak. Przychodzi sobie ktoś do domu, w którym jest nudno, w którym nic się nie dzieje i wzdycha do czegoś więcej. Przegląda fotki, przegląda jakieś, słuchajcie, nie wiem, rzeczy, nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Widzę po prostu osobę, która wzdycha do czegoś, coś się tej osobie podoba, ta osoba czegoś bardzo pragnie, czegoś bardzo chce albo kogoś, nic z tym nie robi i siedzi taka troszeczkę znudzona i jakby, wiecie co, taka trochę zgnuśniała na zasadzie: Boże kochany, pragnę czegoś, chcę do kogoś, ale w moim życiu się kompletnie nic nie dzieje. I waga tak troszeczkę, słuchajcie, pokazuje się jako taki ktoś, kto jest już tym wszystkim zmęczony i znudzony. Czyli taka opcja, co z tego, że mi się coś podoba, co z tego, że ja kogoś pragnę, jak ja nic nie mogę z tym zrobić, siedzę na tyłku, że tak powiem, i w moim życiu kompletnie nic się nie rozwija. Droga wago, to jest taki troszeczkę przekaz na takiej zasadzie jakby, ale wiesz o tym, że od ciebie wszystko zależy, nie? Że samo się nie zrobi, że jeżeli jest coś, co podziwiasz, jest coś, co ci się cholernie podoba, chcesz czegoś robić, no to takim siedzeniem i, że tak powiem, no to no fajnie, fajnie, to jest zajebiste, no ale to moje życie jest takie do dupy, w ogóle nic się nie rozwija, samo się nie zrobi. To jest jakby taki przekaz, weź w końcu wstań, przestań narzekać i jakby w dużej mierze zabierz się za to, żeby te cele, które ci się podobają, które pragniesz, żeby je mieć.
Nie siedź w miejscu, bo faktycznie siedzeniem twoje życie skończy się po prostu tak, jak się skończy. Skorpionek. U skorpionka, słuchajcie, jakaś szansa na nowy początek, być może miłosnym, być może relacyjnym, bo słuchajcie, no as kielichowy zawsze zwiastuje nowy związek, nową miłość albo odświeżenie starego kotleta. Wiecie, o co mi chodzi, bo czasami to nie jest tak, że my musimy od razu znaleźć, słuchajcie, nowego Zenka, czy tam Kaśkę, ale to też może być sytuacja związana z tym, że rozpocznijmy coś od nowa, tak? Że powstaje taka szansa na rozpoczęcie, powiedziałabym, starego związku od samego początku. Oczywiście szansa tutaj rozpoczęcia czegoś nowego może być w różnych rzeczach. Nowa praca, nowe plany, jakieś nowe przedsięwzięcia, kochani. Oczywiście jak najbardziej tak. Jest taki jakby zamysł, że to może się udać, że to może się powieść. Ja czuję, że mogłoby coś z tego wyjść. No i jeżeli taka szansa gdzieś w Waszej głowie się pojawi, albo zobaczycie takie zalążki tego, no to drogie skorpiony, trzeba z tego skorzystać. W przypadku nowych, i to Was będzie jarać, to Was będzie kręcić, bo wiecie, tutaj po prostu serce i emocje są pobudzone do granic i Wy tego chcecie, pragniecie, czujecie, że może się to udać, że może coś z tego będzie, czy to w związkach, czy w czymkolwiek innym, i wykorzystajcie tą szansę. Czyli nie siedzimy tak jak waga, a dobra, to ja sobie może posiedzę, nie? Może przyjdzie samo. Nie, nie, nie. Tutaj skorpion musi działać. Co u strzelca? Strzelec, słuchajcie, przed czymś się cholernie broni, czegoś do czegoś nie chce dopuścić, ale ja nie wiem, słuchajcie, do czego. Albo powstała granica pomiędzy wami a jakąś inną osobą i być może to wy jesteście osobą, która lgnie, która chce, która chciałaby się zbliżyć, ale widzicie opór z drugiej strony. Bynajmniej jest tutaj osoba, która nie, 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 nie. Dosyć, już nie pozwalam, już tego nie zrobię, nie podchodź, nie chcę tego. Słuchajcie, i tutaj nie wiem, po której stronie są strzelce, czy to wy jesteście właśnie po tej stronie, gdzie bronicie się przed czymś, nie chcecie kogoś dopuścić, nie chcecie komuś czegoś oddać, nie chcecie tutaj czegoś stracić, stawiacie granice, nie pozwalacie sobie na rozpoczynanie jakichś pewnych wątków, tematów czy czegokolwiek. Czy jesteście tą stroną, która napiera, która mówi słuchaj, zrób, chodź do mnie, zróbmy coś i jakby jesteście tą stroną namawiającą tego człowieka, który tutaj wyciąga rękę i mówi nie, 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 nie. Nie chcę tego, proszę nie podchodzić, tu jest granica. A więc nie wiem, strzelce, po której stronie jesteście. Czy nalegacie na coś, kogoś, kto nie chce, czy ktoś nalega na was, a wy czegoś nie chcecie. Ale uważajcie, bo w przypadku tego typu sytuacji, jeżeli ktoś za dużo naciska, a druga strona mówi daj mi święty spokój, żeby nie nastąpiła kłótnia, bo ta karta bardzo często też pokazuje taki spór. Spór o coś, tak? Dobra, co u koziorożca?
Koziorożec, kochani, będzie płakał nad rozlanym mlekiem. Jakim mlekiem? Słuchajcie, jak mleko się rozlało, po prostu bierzemy mopa, wycieramy, słuchajcie, podłogę w dupie już z tym mlekiem, bo i tak z tego nic nie będzie i to jest taka wasza strata czasu nad tym, żeby ciągle ślęczyć, Magda, ale to było takie piękne, takie cudowne, no i już nic z tego nie ma i mleko się wylało i kubek się rozchlastał i coś tam coś. Słuchajcie, no jak się coś popierdzieliło i nie da się tego cofnąć, nie da się tego, słuchajcie, odwrócić, to wasze płakanie nad tym wszystkim po prostu nie ma najmniejszego sensu. Mogą też być koziorożce takie, które ubolewają nad swoim własnym życiem, czyli Magda, mi nic w życiu nie wychodzi, wszystko jest do dupy, znowu w życiu mi nie wyszło, tak? Ale to też nie jest dobra droga. Tutaj zresztą karty pokazują, czemu ty płaczesz nad jakąś jedną rzeczą, tak naprawdę, gdzie ty możesz mieć wszystko inne pozostałe, tak? Więc już nie ubolewaj nad tym, już nie trać czasu nad tym patrzeniem na pewne rzeczy, które wyszły nie tak, jak powinny, albo skończyły się tak, jak nie powinny, tylko zabierz się za przyszłość, drogi koziorożcu. Czyli przed tobą coś pięknego, coś pięknego, tylko oderwij się od tego lamentowania nad sobą czy nad czymś. Wodnik. U wodnika, moi drodzy, czas obfitości, więc mogą przyjść pieniądze, może przyjść praca, mogą przyjść jakieś pomyślne wiatry, tak naprawdę, słuchajcie, do Was, bo Wy tutaj otaczacie się po prostu fortuną, otaczacie się czymś, na czym Wam zależy, budujecie coś, kształtujecie coś, dobrze się Wam powodzi. Więc u wodników, kochani, naprawdę ta karta obfitująca w taką opcję mam wszystko, dostałam wszystko, cieszę się, bo przyszło coś, na czym mi zależało, mam pracę, dobrze zarabiam, nie wiem, mam zlecenia, nie wiem, odezwał się Zenek, moje małżeństwo jest cudowne, nie wiem, mój romans się świetnie tutaj, że tak powiem, rozwija. Tutaj może być oczywiście tysiące różnych innych przykładów wodniki, bo każdy z Was jest oczywiście inny. Dogadałam się z kimś, pogodziłam się z kimś, nie wiem, mam dobre wyniki badań pod kątem zdrowotnych oczywiście. To tutaj to wszystko właśnie idzie, bo Wy się otaczacie obfitością, czymś, na czym Wam zależało, jesteście z czegoś zadowolone. A co u rybek? A u rybek, moi drodzy, zmiana planów. Jeżeli gdzieś tutaj lgnęłyście prosto do przodu, coś tam działałyście, robiłyście, czas z tej ścieżki zawrócić. Tutaj jest potrzebna jakaś zmiana i to globalna o 180 stopni. Możecie nie do końca być z tego zadowolone, bo ciągnęłyście jakiś temat, ciągnęłyście jakąś sprawę, szłyście w jakimś określonym kierunku, myślałyście, że to będzie dobry kierunek i że tutaj już nic nie trzeba będzie działać, zmieniać, kombinować. Tymczasem może przyjść jakaś sytuacja, która zmieni ten tor, ten bieg wydarzeń o 180 stopni i trzeba będzie z tej ścieżki zwyczajnie zawrócić. U innych, słuchajcie, jeszcze rybek, tak jakby zupełnie pobocznie mówiąc, może to być czas, w którym zacznie się coś rozwijać, albo wy zechcecie coś rozwijać. Tylko tutaj faktycznie, jeżeli wy coś rozwijacie, wy brniecie coś do przodu, wy chcecie, żeby coś zaczęło się dziać, kręcić, To zwróćcie uwagę, żeby to było takie przeanalizowane, jeżeli to jest coś takiego dosyć no, ważnego, czy też, słuchajcie, no jakby skutkujące, coś ważnego, co wymaga przeanalizowania, to chciałam powiedzieć oczywiście, żeby nie było potem takiej sytuacji, że wpakujecie mnóstwo czasu w coś, z czego potem trzeba będzie zrezygnować, bo trzeba będzie się cofnąć, zawrócić albo zmienić jakieś pewne, kochani, koncepcje czy też kwestie. No dobra, słuchajcie, to jest taki szybciutki wjazd, bo jest godzina prawie 20, kochani, już zaraz zanim to wszystko zmontuję, zanim to poleci na YouTube, zrobi się pewnie i 20:30, ale chciałam dla Was, kochani, tytułem tego nowiu księżyca, no właśnie dlatego, że też była mama, nie miałam tak za bardzo na to wszystko, kochani, czasu, ale zrobić dla Was takie króciutkie czytanko, żebyście tak wybiórczo chociaż wiedzieli, przed jakimi zmianami teraz po tym nowiu możecie się, kochani, tutaj, z jakimi zmianami możecie się borykać, czy co możecie ewentualnie, kochani, spotkać. Dobra, słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, jak te karty czujecie. Będę ogromnie wdzięczna, kochani, bo to też jest jakby takie troszeczkę no, budujące dla tych osób, które, słuchajcie, próbują dla Was coś na tym YouTubie oczywiście, kochani, tworzyć. Ja Wam życzę przecudownego, co my mamy dzisiaj? Środę? Przecudownej, kochani, środy i do zobaczyska, kochani, next time. Buziaki.